Witam wszystkich, przedstawię Wam bardzo łatwy sposób na dostanie kilku gier darmowych na Steam. Strona nazywa się Tremor Games, jest oczywiście darmowa. No i za punkty coinsy kupujemy różne rodzaje gry. Jest 48 stron, gier jest dość sporo, w różnych cenach i też to są jakieś karty i te inne rzeczy, bajery. Tylko na kartę chyba nikt nie będzie kupywał za takie ceny, jak można dostać grę. No ale jak tam kto woli. Ile tych kart? No, ale punkty zdobywamy. Są to. Więc jakby, no, rozwiązujemy różne reklamy, ankiety, oglądamy filmy, jeśli dziwne rzeczy. Ogólnie miałem kiedyś inne konto, ale już nie mam do niego dostępu. No cóż, trudno się mówi, zrobiłem sobie nowe. Trochę trzeba się nabawić punkty, aby kupić sobie jakąś grę. Grę dostajemy oczywiście w wiadomości. Kod albo jakiś link. 48 godzin. Najlepiej jak się robi reklamy, bo jest dużo randomowych i dużo nie dają. Nie wszystkie są, że tak, wypłacalne. Wejdź na forum. Nie macie oferty bez reklamacji. A jak nie dają, no to najlepiej też zobaczyć, jak się reklamuje. Bo się to opłaca. A najlepiej to kupić startówkę i na ten numer lecieć. No to dzięki i do zobaczenia. W opisie będzie reflink, dzięki któremu będę otrzymał 10% waszych zdobytych punktów. No to jeszcze raz cześć.